Dlaczego warto kolędować przy tym wigilijnym stole?
Przyjechaliśmy z Orawy i na Orawie kolędowanie jest nadal żywą tradycją. No warto kolędować, bo pielęgnujemy tradycję, którą przekazywali nam nasi ojcowie. Na Orawie rozpoczyna się kolędowanie, czyli takie odwiedzanie domu już w drugi dzień świąt. Najpopularniejszym takim kolędowaniem orawskim jest chodzenie z gwiazdą. Gwiazda i pastuszkowie, którzy śpiewali po prostu orawskie pastorałki, najczęściej pod oknami i za to otrzymywali różne podarki. Najczęściej to było pożywienie, później już pieniądze. Inne takie typowe orawskie kolędowanie to chodzenie z turoniem. To już wchodziło się do izby, do domu i turoń symbolizował jakby odrodzone nowe życie. Również popularne na Orawie było chodzenie z szopką. To taka była miniatura teatru lalkowego, więc chłopcy przedstawiali sceny z narodzenia Pana. I ostatnie takie typowe kolędowanie to jest kolędowanie pasterzy, tak zwani betlejemcy. To pasterze, którzy budzą się w wigilijną noc i szukają narodzonego Chrystusa.
A co u was na Orawie się najczęściej przy tym wigilijnym stole śpiewa?
No oczywiście tradycyjne polskie kolendy, ale także orawskie pastorałki, choćby taką jak pasły się łowiecki za lasem.
No to próbujemy te pasły się łowiecki za lasem w takim razie.
Pasy się łowiecki pod lasy, przyseł ku nim janioł z lampasy. Głosek łowiecki, do ten dolinecki, za panem, za panem. Głosek łowiecki, do ten dolinecki, za panem, za panem. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się wam darzyło, Wszystko boskie stworzenie, co by wam niczego nie biało, a słuchaczy przybywało.